Na pewno za, e, dziecko przez zajęcia w takich e, e, grach zespołowych dużo lepiej się rozwija społecznie. Em, Na pewno wzrasta w nim poczucie odpowiedzialności, dyscypliny i, i myślę samokontroli. <laughs> Chyba braliśmy pod uwagę najbardziej jego zainteresowania, bo od trzeciego roku życia e, grał w piłkę, kopał, biegał, wręcz był nadpobudliwym dzieckiem. I, i, I chyba dużo mu dały takie zajęcia, wyciszyły i, i spowodowały to, że jego pasja się jeszcze bardziej rozwija. Trenerzy em, dają z siebie bardzo dużo dla naszych dzieci, oprócz serca i e, takiej opieki zwykłej, codziennej, em, bo wielu dzieciom brakuje tego na co dzień. E, To oczywiście kształcą ich pedagogicznie, podchodzą w odpowiedni sposób i rozwijają ich umiejętności. No, na pewno przez pierwsze pół godziny jest zmęczone, e, ale jest to pozytywne zmęczenie. E, Po chwili regeneracja i, i świadomość tego, że zrobił coś dobrze lub e, coś, nad czym musi popracować, i myślę, że jest to pozytywne. Akademia od kilku lat organizuje obozy dla naszych dzieci. Co roku w wakacje wyjeżdżają w najróżniejsze strony Polski. Zazwyczaj są to góry, ponieważ trenerzy y, mają misję, żeby przekazać piękno gór polskich dla naszych dzieci. Ogromnie pozytywnie wpływa to na świadomość tego, jak piękna jest Polska, a zarazem uczestniczenie w grupie i tak e, zaciśniętej grupie na pewno e, dobrze wpływa na ich rozwój, e, odpowiedzialność i samodzielność. E, Nawiązują się przyjaźnie e, między dziećmi, e, dzieci przyjeżdżają bardzo zadowolone, troszeczkę utęsknione, wiadomo, bo, bo, bo są to e, czasami małe dzieci w wieku pięciu lat nawet wyjeżdżają, Em, ale są bardzo zadowolone. Zajęcia Akademii są e, rozpowszechnione w naszym e, środowisku. E, Głównie dzięki szkole, internetowi e, dzieci i rodzice mają e, dostęp do wszelkich informacji i dużo dzieci uczestniczy w tych zajęciach. W szkole powstała również klasa sportowa. Em, Nasz syn e, właśnie chodzi do, ta, do takiej klasy, w której pięcio, e, pięciu chłop, z której pięciu chłopców właśnie e, gra w reprezentacji. E, Zajęcia na pewno są jak najbardziej e, e, pomocne dla nas, rodziców, ponieważ my, e, my też mamy z tego naukę, też kształtujemy swoje em, wyobrażenie o tym, co może ich spotkać w życiu i, i jak powinni dążyć do tego, żeby osiągnąć własne e, sukcesy, własne marzenia spełnić.